Hmm. O, flaga.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Kolejna flaga.
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer
I tutaj powinien być nasz... No dobrze, i teraz idziemy w innym kierunku.
Proszę pani, macie trochę pieniędzy?
Może teraz nam poszczęści i, za i zabijemy wszystkich templariuszy.
Komuś zrobi krzywdę.
Ale...
To musiało boleć.
Nie mógłbyś bardziej uważać?
Tak, pójdziemy. I widziałem chyba już pierwszego.
Czego ty chcesz?
Flaga kolejna.
W okolicy jest morderca.
No nie.
Nigdy nie uciekniesz! Drogi, precz!
A dam radę.
Drogi! Bu tarafta! Kaçmasına izin vermeyin!
No chodźcie.
Beni yenemeyeceksin.
Idź stąd.
Nie dasz rady mi uciec!
A tego. I tego jeszcze.
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie. Co się dzieje? Przed czym on ucieka?
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę. Nie, nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
No nie! Jak już mnie to drażni. Gin. Gincie wszyscy. Chodź.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
No dobrze, i teraz przechodzimy po raz czwarty do tego zadania. A. I tym razem normalnego templariusza zabiliśmy. Eee. I znów teraz z powrotem.
Na pewno komuś zrobi krzywdę. Ależ mnie wystraszyłeś.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Kolejny. I gdzieś tu zawsze się ten patrol. I tamtędy przechodzi ten patrol, więc idziemy tym razem naokoło. Jeszcze jeden, jeszcze.
Odwrócić się i pójść sobie?
Tu też chyba powinien być jeden patrol, ale... No. Teraz szybko zmykamy.
Boże Wszechmogący, to straszne. Kto mógłby zrobić coś takiego?
Ajajaj.
Teraz wiem, dlaczego wstąpiłeś do naszego klanu. Już sama twa obecność jest darem od Boga. Oto, co dowiedziałem się o ludziach Roberta. Są dobrze wyszkoleni. Niemądrze byłoby walczyć ze wszystkimi naraz. Lepiej zmusić ich do pościgu i uderzać w nich po kolei. Pouczanie mistrza, jak zachować się w walce, to straszny brak szacunku z mojej strony. Wybacz, mistrzu.
No dobrze. Nie walcz z wszystkimi ludźmi Roberta naraz. A wiecie co? Będziemy walczyć z wszystkimi. No dobrze. Parę noży by się przydałoby.
Czego ty chcesz?
No, rusz się, mieszczuchu. No dobrze.
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadł.
Nie Błagam, powinien tak panie, pędzić. Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Teraz na ten dach wejdziemy, chociaż...
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Nie. Najpierw tą flagę jeszcze.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
I tu jest nasz informator.
Po co to komu?
Altair, przyjacielu, musisz mi pomóc. Malik kazał mi zabić kilku łuczników w okolicy, żeby ułatwić poruszanie się naszym braciom. Normalnie nie sprawiłoby mi to problemu, ale wszyscy są nerwowi z powodu pogrzebu. Straż wystawiła najlepszych ludzi do utrzymywania porządku, a ja po prostu nie dam im rady. Pragnę cię prosić o dwie rzeczy. Zabij łuczników i nie mów Malikowi o mojej porażce. W zamian zobaczę, czego zdołam się dowiedzieć o planach Roberta.
Aha, ciche zabicie łuczników. Czyli najpierw tego trzeba zabić. Ale gdzie on jest? Aha, widzę, widzę, widzę go.
Mógłbyś chociaż przeprosić.
Przynajmniej mamy tu duży zapas noży do rzucania. No dobrze. Po pierwszym. Gdzieś tu jeszcze musiałby być kolejny. Aha, widzę.
Stoimy na progu! Jeśli go przekroczymy, wejdziemy w wiek pokoju między wszystkimi ludźmi.
Chciałbyś. Ale to było teraz blisko.
Przyjmijcie tych chrześcijańskich żołnierzy jak własnych braci. Powitajcie ich z otwartymi ramionami.
Jest on tu? Nie.
W ten sposób możemy przebaczyć dawne grzechy i sprawić, by jutro nastał lepszy dzień.
Jeszcze jeden.
Pokój! Często się o nim mówi. Nigdy nie wprowadza się go w życie. Lecz dziś będzie inaczej. Krzyżowcy kroczą ulicami Jerozolimy i nie jako okupanci.
Gdzie on to jest? A! Gdzie jest nasz informator? Aha, tam.
Jestem ci dozgonnie wdzięczny za pomoc. Malik nigdy by mi tego nie wybaczył. Oto czego się dowiedziałem. W moim przypadku atak wprost na cmentarz nie miałby szans. Za dużo strażników. Zamiast tego wmieszałbym się między uczonych, którzy na pewno tam będą. Może nie jest to najprostsze podejście, ale na pewno bezpieczniejsze.
Śledztwo zakończenia wmiesza się w grupę uczonych podczas pogrzebu.